Będziemy nagrywać i też oglądać i reagować na odcinki mojego kolegi z klasy. Nazywa się Nikodem, a, a jego nazwa na YouTubie to jest Niko Wymiata trzynaście. Polecam go, już go zasubskrybowałem, daję łapkę w górę, dobra. To co? Zaczynamy oglądać, nie? No nic nie mamy do roboty innego. Nie bawić się chowanego. Dobra, gramy.
Siemanko, moim bratem siema tam. Idziemy do windy szybko. Ale nie bij mnie!
czterysta dziewiętnaście przecinek dwa tysiąca złotych dolarów.
Na pewno, na pewno. Jak nie zabiję. Nie, co ty robisz? Ej, patrz, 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 patrz.
Jego brat Natan jest młodszy.
Mamy? Ej, chodź się mnie.
Jeśli chcecie więcej takich odcinków reagowania na jakichś innych youtuberów, a nie tylko na niego, to możecie.
Nie wiem.
<laughs> Nie no, fajny ma kanał, nie no. Mi się podoba ten kanał, naprawdę. Ej, nawet fajnie, nawet fajnie. Fajny ma, ma ten. Fajny ma. Polecam. Wiecie, co mi powiedział taką śmieszną historię? Że jego brat nie mu tak walnął z pięści i mu wyleciał ząb, nie? Ten młodszy brat Natan.
Się schowałem.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
No, dostał! Na hita się mam.
Teraz Natan umrze. Chyba. Dzisiaj mi świetlicy też oglądałem ten film.
Nie, nie, nie. Nie zginę. Nie! Kurde.
<laughs>
Jeżeli chcecie zobaczyć coś na to zobaczyć na łapkę w górę i dzwoneczkiem.
Ej, jego brat się drżał. Ciekawe, czy, czy jego brat ma Robuxa, a on nie.
Ej, stary, będzie wojna, okej? Czemu?
Słuchajcie, chyba nie będę nagrywał em, z kamerką, bo mi się nie chce.
Na drogę. Bez stary, Nie! A wy... Nie!
W ogóle on nie chce kupować tych mieczy, on chce mieć tylko broń.
Nie no, co on ma? Co ty masz za broń?
W ogóle oni nie rozmawiają na Discordzie, bo to są bracia, oni są w jednym pokoju, jakby co. Oni widzą swoje kamerki. Ja... O, patrzcie, i, on, i Nathan go nie zauważył, no i Nikodem go ostrzelał. A Nathan nie wiedział, co się dzieje.
Tu. Tu robisz. Siema.
Nie no, no fajny kanał, wam powiem, że fajny kanał. dwadzieścia minut on trwa, słuchajcie.
Ej, ale musimy mieć otwarte domy.
siedemnaście minut jeszcze. To będzie długi i spokojny dzień.
Ale musimy mieć otwarte domy. Każdy ma otwarty. Ja też otwieram.
Widzimy się za chwilę, jak pójdę sobie... Jak... Albo nie. Bo ja chciałem pójść po wodę, a zapomniałem, że mam tutaj. A, i, pan, i wam polecam
Dobra, e, każdy ma swoje bronie, nie można kraść swojej broni, okej?
pić wodę Zdrowiec Zdrumie, bardzo pyszna. Dobra.
A bo się tam zbagowało.
Za długo nie mogę, bo jeszcze lekcję muszę zrobić, słuchajcie. Wiecie, jak jesteście w drugiej klasie. No, no.
Ej, stary, za chwilę będzie wojna.
Dobra. Ja już sobie dość pooglądałem. Wy możecie wbijać na jego kanał i sobie obejrzeć resztę tego filmu. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał i zasubskrybujcie ten kanał. To co? To pa!